Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, witam się z wami na kanale po raz kolejny i również na Spotify'u. Dzisiaj będziemy sobie analizować troszeczkę serię pewnego znanego japońskiego pisarza, dramatopisarza, reżysera. Jest to Toshikazu Kawaguchi oczywiście. Będę mówił o serii Zanim wystygnie kawa i pojawiły się już na rynku trzy tomy, a czwarty jest w przygotowaniu. I o tych trzech tomach oczywiście bezspoilerowo będę mówił w dzisiejszym materiale. Będę troszeczkę się zagłębiał w historie, które są głównie w pierwszym i drugim tomie. Nie chcę wam mocno spoilerować tego trzeciego, chociaż powiem mniej więcej, co tam się znajduje i co zostanie wam przekazane przez, przez autora w tym trzecim tomie, chociaż wszystkie te książki są mniej więcej podobne. No i właśnie, czy Toshikazu Kawaguchi znalazł przepis na bestseller, na sukces absolutny i czy inne osoby piszące powinny się zainspirować tym, co on robi w swoich książkach, żeby również ten sukces, głównie komercyjny, odnieść. Jaka jest historia Zanim wystygnie kawa? To najpierw była sztuka teatralna, on to napisał w formie scenariusza. Zostało to oczywiście przedstawione na deskach teatru i powstał też film. Później zrodziła się książka i ta książka stała się absolutnym, absolutnym bestsellerem na całym świecie. Sprzedano ponad trzy miliony egzemplarzy. Moja historia osobista z tą książką jest taka, że zacząłem ją lata temu, chyba cztery lata temu, zacząłem jej słuchać bodajże na Storytelu w audio i przepadłem. Pamiętam, że chyba na drugiej historii, która dotyczyła małżeństwa i obcowali oni z tematem pamięci, czy też z utratą pamięci, o, wisiorek mi się zerwał. Obcowali z utratą pamięci, z tematem utraty pamięci. To mnie bardzo dotknęło i to była historia, która sprawiła, że jak wsadzałem pranie do pralki, to płakałem rzewnymi łzami. Po prostu, bo nie mogłem się opanować przez tę ilość emocji. Ta książka je we mnie rozbudziła na nowo i dotknęła jakiejś takiej części mnie, która była chyba uśpiona akurat wtedy. To było dawno temu, teraz jest troszeczkę inaczej. I też powiem wam mniej więcej, jak właśnie kiedyś odbierałem tę książkę, głównie ten pierwszy tom, i jak ją odbieram teraz, jak odbieram te kolejne, te kolejne książki, bo ten mój proces dojrzewania, powiedzmy, jako osoba czytająca, czytelnik, to sporo zmieniło w tym, jak te książki postrzegam dzisiaj. Niemniej wciąż uważam, że są sporą dawką emocji i można z nich wynieść bardzo, bardzo dużo i też powiem mniej więcej, na jaki czas te książki są idealne. Ale tak, mamy tutaj kawiarnię, bo w ogóle jaki jest koncept tej książki? Może ktoś nie wie, może ktoś jeszcze nie słyszał o książce Zanim wystygnie, wystygnie kawa. Koncept jest taki, że mamy kawiarnię, do której wchodzisz i możesz się przenieść w czasie. Cofnąć gdzieś tam do przeszłości, ale możesz też przenieść się w przyszłość i zobaczyć, co będzie mniej więcej. Jest też kilka bardzo ważnych rzeczy, warunków do spełnienia, żeby coś takiego się udało. Pierwszy z nich jest taki, że musisz usiąść na specjalnym krześle, na którym zazwyczaj siedzi pewna kobieta I ona jest takim o, duchem kawiarni. Są tutaj takie elementy, powiedzmy, że fantastyczne. No i ten duch sobie tam siedzi. Ta kobieta również ma w tej całej serii znaczenie. I dowiadujemy się o niej więcej głównie w tomie numer dwa, czyli opowieści z kawiarni. Zanim wystygnie kawa, opowieści z kawiarni. Tam się rozwiązuje pewna hmm, zagadka. I to było całkiem fajnie zrobione. Więc jest kobieta, musisz usiąść na krześle. Kolejny warunek, zasada jest taka, że możesz się cofnąć do przeszłości i spotkać z jakąś osobą w przeszłości, bądź też w przyszłości, tylko i wyłącznie wtedy, jeśli ta osoba z tobą w tej kawiarni kiedyś była. Czyli jeśli ze swoją, nie wiem, osobą partnerską przychodzisz do kawiarni któregoś dnia i potem dzieje się coś, co sprawia, że chcesz się z nią spotkać raz jeszcze, cofnąć się gdzieś tam w czasie, to możesz to zrobić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy, jeśli byliście tam razem oczywiście. No i w przypadku wszystkich tych mniej więcej, wszystkich postaci te warunki są, są spełnione. Najważniejsza zasada to zasada kawy. W tej kawiarni pracuje osoba, zazwyczaj kobieta, kelnerka, która nalewa kawy. Łyczek kawy, moja kawa akurat już, już wystygła. I ta kawa jest o tyle ważna, że kiedy już usiądziesz na tym krześle i kiedy ta kobieta, kobieta duch powiedzmy, idzie sobie do łazienki, to ty masz okazję właśnie wtedy, żeby na tym krześle usiąść. Kelnerka nalewa ci kawy i zanim wystygnie kawa, musisz wrócić. Tak, nalewa ci kawy, przenosisz się do przeszłości, spotykasz się z ukochaną osobą albo osobą, na której ci zależało, albo z którą po prostu chcesz się spotkać. Przyjaciel, kochanka, mąż, małżonka, osoba partnerska, ktokolwiek ważny dla ciebie, córka albo syn. Możesz być z tą osobą w przeszłości bądź też w przyszłości, dopóki kawa nie wystygnie. Więc e, tak, i kolejna ważna, ważna zasada, która jest przypominana bardzo często w tych książkach, to to, że jeśli ta kawa wystygnie i ty zostaniesz w przeszłości, to zostaniesz w niej, zostaniesz w niej zamrożony, zamrożona i tym mniej więcej ala duchem możesz, możesz się stać. Niektóre postacie w tej książce chcą zrobić to specjalnie. Chcą właśnie przepaść gdzieś tam w czasie, chcą się gdzieś zamrozić, zostać. Jest w nich tyle bólu, że nie wyobrażają sobie dalszego życia, no i przychodzą do tej kawiarni, żeby właśnie zakończyć mniej więcej swoje istnienie. Czy to się udaje, czy nie? No cóż, tego nie zdradzę. Mm. Ja powiem wam, lubię kawę, która jest chłodna i zimna, zwłaszcza taką z przelewu. Dripa, Chemexa. Tak, ta chłodniejsza kawa ma moim zdaniem trochę więcej walorów smakowych, chociaż to zależy od ziaren i tak dalej. Kawa jest super istotna w całej tej książce i można te książki czytać w kawiarni, ja też tak robiłem, czytałem je też w pociągu, w podróży. To są takie no, krótkie raczej rzeczy, nie? Takie idealne na Lekturę na jedno posiedzenie. O. Ten pierwszy tom to jest coś, co ze mną zostało najbardziej, najdłużej. Dlatego, że czytałem ją po raz pierwszy już te parę lat temu, ale też dlatego, że ja tę książkę chciałem <laughs> bardzo inicjować, kiedy jeszcze pracowałem w wydawnictwie. I to się nie udało i tę książkę wykupiło, prawa do tej książki do wydania wykupiło w końcu wydawnictwo Relacja. No i cóż, udał im się ten bestseller. To był dobry strzał, mieli nosa i bardzo się cieszę, że ktoś te książki wydał. Ja już po pierwszym przesłuchaniu chciałem bardzo wydać i wiedziałem, że to będzie coś spektakularnego i na pewno trafi do, do ludzi, do mas. I tak, to jest książka, którą można trochę nazwać takim produktem idealnym, książką idealną, żeby trafić właśnie w serca osób czytających. Dlaczego? Dlatego, że jest to proste, jest to emocjonujące, pozwala na takie krótkie, mał-, małe dawki przeżycia jakiegoś oczyszczenia. Jest smutno, ale nie za smutno. Jest nostalgicznie, ale nie zbyt nostalgicznie. Są to małe porcje. Ta książka nie pozwoli wam się zanurzyć w czymś na super długo. Nie pozwoli wam doświadczyć jakichś takich trudnych rzeczy tak na serio, bo krótkie są te historie. To są opowiadania, cztery w każdej książce są cztery opowiadania i dotyczą różnych spraw życiowych. To są sprawy natury codziennej i możemy się z tym połączyć, każdy mniej więcej. Każdy, każda osoba żyjąca jest w stanie jakoś się odnieść do tego, co się w tych książkach dzieje, czy to w pierwszym, czy to w drugim, czy to w trzecim tomie. I dlatego to tak bardzo działa i tak bardzo żre, jeśli chodzi o popularność i, i sprzedaż również, bo wydawnictwo Relacja chwali się, chwali się, niejednokrotnie się chwaliło, ile tych egzemplarzy się już sprzedało i na pewno jest to ponad, ponad sto tysięcy, jeśli chodzi o ten pierwszy, pierwszy tom. I ja gratuluję z całego serca, to jest super. I czy zasłużenie, czy niezasłużenie? No ja uważam, że tak, oczywiście, bo są takie zarzuty, że to jest zbyt proste, że to jest um, zbyt takie trywialne czasami i nie do końca się z tym zgodzę. Jest w tym jakaś magia po prostu. I tak, można tę książkę oglądać z różnych stron, tę historię badać, ale to, że Toshikazu Kawaguchi dociera do serc czytelników, to jest jego największa, największa moc i on to umie robić, bo to nie jest przesadzone w żadnym stopniu, może czasami lekko, jak to powiedzieć, no jest tutaj lekka telenowela, tak? Ale też nie jest to a, za bardzo, przynajmniej moim zdaniem, bo ta krótka forma też jest tutaj no, dużym plusem, jeśli chodzi o to, że no, niektóre historie nie są rozciągnięte na ileś tam rozdziałów, e, tylko bardzo szybko się ta historia zamyka. Mamy jakiś clue, dostajemy jakiś tam, wiecie, jakąś pineskę w serduszko albo, albo w mózg i jest nam albo przykro, albo się cieszymy.
Jest coś, coś, co pozwala się emocjonalnie połączyć z tymi postaciami i z tymi historiami. To jest największa przewaga tych opowieści i tych książek. Utożsamienie się, możliwość połączenia się, dotarcie do dusz ludzi. To robi Toshikazu Kawaguchi. I nie wszystkim autorom się to udaje z taką lekkością. On mógłby oczywiście rozszerzyć tę historię, mógłby stworzyć coś innego na bazie tego konceptu, bo sam koncept jest oczywiście fenomenalny w moim mniemaniu. Wiecie, kawa, kawiarnia, podróże w czasie, świetna rzecz. Takiego czegoś no, nie było od dawna na, na rynku i zaczęto o tym rozmawiać, zaczęło się o tym mówić i zaczęto doświadczać, zaczęliśmy doświadczać tych wszystkich rzeczy, które się dzieją na przestrzeni tych, tych opowieści, bo mamy kochanków, takich trochę nieszczęśliwych, mamy chorobę Alzheimera, tutaj wracam do tematu tej pamięci, mamy doświadczenie posiadania dziecka, czy też nieposiadania dziecka i motyw tego, że nie możemy do końca żyć z tym dzieckiem albo doświadczyć tego, jak dorasta. Każdy człowiek jest w stanie się utożsamić właśnie z tymi rzeczami, które się dzieją tutaj w pierwszym tomie, czy też w drugim, <laughs> czy w tym trzecim. Ja tutaj odnalazłem kawałki siebie i następują takie pytania, co by było, gdyby mnie to spotkało, bo to może się oczywiście wydarzyć. Co byśmy zrobili, co byście wy zrobili, gdybyście mogli się cofnąć w czasie albo gdzieś tam kawałek do przyszłości, żeby zobaczyć, co się stanie. Z kim byście chcieli porozmawiać? Ja mam taką osobę, z którą chciałbym porozmawiać i z którą chciałbym jeszcze podzielić kilka chwil, prawda? I ta książka jest czymś, co mnie łączy właśnie z tym przemyśleniem, z tym doświadczeniem, z tym takim, z taką potrzebą, o, z potrzebą doświadczenia takiego czegoś jeszcze raz, porozmawiania z kimś chociaż, chociaż przez moment, żeby albo wybaczyć sobie, albo powiedzieć komuś, że okej, kocham cię, albo kochałem cię zawsze, albo wybaczam ci. To wszystko się tutaj znajduje. To jest, to jest to, co sprawiło, moim zdaniem, że te książki tak bardzo urosły w oczach ludzi i tak bardzo się przyjęły na rynku wydawniczym. I no to zazwyczaj, wiecie, bestsellery są proste. Zazwyczaj. <laughs> Nie zawsze. Ale jeśli chodzi o literaturę taką komercyjną, tak, to to jest, to jest coś, co spełnia wszystkie warunki. Po prostu. Nie jest to zbyt trudne, nie jest to też za proste. Jest proste, ale nie za proste. E, także jest to jakiś swego rodzaju eliksir na niesamowite doświadczenie literackie, które siada mocno, niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś w życiu i kim jesteś. Aczkolwiek nie wszystkim się podobać będzie i znam osoby, którym się bardzo nie podoba i dla których to jest jednak zmarnowany potencjał, zmarnowany koncept. Ja jestem Trochę w kontrze do tego, bo oczywiście można by zrobić tego jeszcze więcej. Wiem, że będzie czwarty tom, który również będzie się skupiał na kawiarni Dona Dona, bo w trzecim tomie trochę zmieniamy nie perspektywę, ale zmieniamy miejsce, czy też dodajemy kolejne miejsce. Dowiadujemy się o kolejnych i postaciach, i rzeczach, i tak dalej. I o czym jeszcze chciałem wspomnieć, to na przestrzeni tych wszystkich trzech książek pokrywa się, czy przewija się, przepraszam, rodzina, przewija się rodzina i jej losy. I mamy bohaterkę, która nalewa kawę, to jest Kazu Tokita i ona jest bardzo ważna w całej tej powieści i połączona jest z rodziną, która prowadzi tę kawiarnię i wszystkie te losy tych osób pracujących właśnie w kawiarni, w jednej i w drugiej, one się zazębiają. Więc po połączeniu tych wszystkich historii rodziny, które się przeplatają z, z historiami innych ludzi, to daje taki piękny, wielki obraz historii tych wszystkich ludzi, bohaterów, osób bohaterskich, kobiet, mężczyzn, małżeństw, rodziców, dzieci. To wszystko jest wow. Takie rodzinne to wszystko jest, o. Ta rodzinność tutaj przeważa. Od pierwszego tomu to już czuć, od pierwszego tomu to już widać. I to jest spoko. To mi się podobało. Co mi się nie podobało, to powtarzalność. Każdy z tych tomów ma cztery historie, cztery opowiadania i przy każdym, praktycznie każdym, są wyjaśniane zasady na nowo. No i oczywiście osoba, która wchodzi do tej kawiarni i po raz pierwszy przenosi się w czasie, no musi zrozumieć te zasady oczywiście i to jest ważne, żeby to wybrzmiało. Aczkolwiek dla czytelnika, dla mnie słuchanie non-stop, cały czas, wiecie, tych samych zasad przy każdym opowiadaniu, no to trochę jest monotonne i męczące, zwłaszcza kiedy czyta się na przykład te książki pod rząd, kilka pod rząd, bo już są akurat trzy wydane, czwarta, jak powiedziałem, się przygotowuje do wydania i będzie pewnie w przyszłym roku, jak mniemam, chyba na rynku zagranicznym już jest albo zaraz będzie. Także, także no, to jest minus i, i to jest coś, co uważam jest, jest zbędne. Można by to zastąpić innymi fragmentami albo jeszcze bardziej rozbudować ten świat, pokazać trochę więcej historii tych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Drugi tom, tutaj podobało mi się opowiadanie dotyczące pana policjanta. Ono najbardziej mnie urzekło i to jest historia, w której on cofa się w przeszłość, żeby spotkać się ze swoją żoną oczywiście i daje jej coś w prezencie, bo o, to jest ważne, można osobie z przeszłości coś podarować, jakąś, jakąś rzecz, albo też otrzymać od niej coś i to nie wpłynie na teraźniejszość. To, co dzieje się w przeszłości w tej kawiarni przy spotkaniu, nie ma żadnego wpływu na losy świata, że tak powiem, więc to jest po prostu doświadczenie, które ma tę jednostkę cofającą się w czasie jakoś uwolnić od cierpienia, pozwolić zrzucić balast, iść dalej.
Ja sobie tak myślałem, czytając ten trzeci tom, że to, że ta kawiarnia jest taką, takim centrum terapeutycznym, wiecie, i chyba to jest też największy walor całego, całej tej opowieści, całego tego przedsięwzięcia, które tam się dzieje i wszystkich tych rozmów, które możemy obserwować. To jest terapeutyczne i na osobę czytającą też to w jakiś sposób terapeutycznie na pewno działa. I tak, ten trzeci tom jest najdłuższy, nie jest super, super długi, ale troszeczkę wyprzedza te inne książki. Jestem ciekaw, jak będzie z czwartym. Podobało mi się też opowiadanie o, o komiku, ale nie będę się zagłębiał, bo no to już jest trzeci tom. I podoba mi się też to, jak rozwijają się losy właśnie tych bohaterów z poprzednich tomów i jak to się gdzieś tam przewija, jak możemy obserwować chociażby Kazu czy, czy właściciela Fenik- Funikuli, Fenikula? Czy ja to dobrze wymawiam? Mm, tak, to jest właśnie to, a tutaj mamy już kawiarnię Dona Dona, Dona i mamy olśniewający widok na port. Jestem ciekaw, jak wy odbieracie te, te książki, jakie plusy widzicie, jakie minusy widzicie, czy się zgadzacie z tym, że to jest właśnie taka pigułka, mini katarzis, które sprawia, że można mm, przeżyć sporo emocji, doświadczyć czegoś, czego dawno może nie, nie doświadczaliśmy sami. I, I też jestem ciekaw waszych przemyśleń co do tego, dlaczego te książki są tak popularne, jak one na was oddziałują, oddziaływały, jak wy się z tym macie w ogóle. Czy coś wam zrobiły, czy w ogóle jesteście na nie, czy to jest zbyt trywialne, zbyt proste, albo wręcz przeciwnie, nie lubicie takich elementów fantastycznych typu przenoszenie, przenoszenie się gdzieś tam w czasie. Mm. O, co, jeszcze przemyślenia mam takie, że mogłoby tu być więcej tego przenoszenia się, przenoszenia się w przyszłość, bo to jest trochę niewyeksplorowany temat. Jest obecny faktycznie, ale chciałbym chyba tego jeszcze, jeszcze więcej, żeby może zobaczyć jakieś, wiecie, perspektywy, jakąś wizję przyszłości, chociażby dwa tysiące osiemdziesiąty trzeci rok, który gdzieś tam się pojawia, mm, właśnie w trzecim tomie. I to już jest, w ogóle tu jest taka trochę dywagacja na temat przyszłości i zabawy z czasem są obecne w każdej z tych lektur, w każdym z tych, z tych tomów. Czy coś jeszcze chciałem powiedzieć, co jest dla mnie ważne? Powiedziałem o tym, że płakałem przy pralce. Powiedziałem o tym, że miałem ochotę już dawno wydać te książki w wydawnictwie, w którym pracowałem. Nie udało się, ale gratuluję relacji, że się udało im i trzymam kciuki za ich dalsze prowadzenie autora. Był w Polsce w tym roku, mam gdzieś tam autograf, który ktoś mi załatwił, więc dziękuję. I w tym momencie, właśnie po latach, już nie jestem aż tak dużym fanem. Myślę, że kiedyś, kiedy byłem młodszy, te książki oddziaływały na mnie jeszcze bardziej, mocniej. Przy tych kolejnych tomach nie płakałem, aczkolwiek wzruszały mnie. Widziałem też te zabiegi, które Toshikazu Kawaguchi stosował i on Ściąga te wszystkie historie skądś, wymyśla je albo słucha ludzi i ubiera właśnie w coś, co ma zadziałać w konkretny sposób. Macie wzruszyć, macie na coś naprowadzić, macie skłonić do takich, a nie innych przemyśleń, więc jest to jakiś klucz, który on sobie stworzył, którym się trochę bawi, ale one są, te książki, praktycznie takie same, mniej więcej. I to jest taki bezpieczny, mm, bezpieczny comfort read, chciałem powiedzieć. <laughs> Taka bezpie- bezpieczna książka, po której wiesz, czego masz się spodziewać, czego się, czego możesz oczekiwać. I to jest trochę powtórka z rozrywki, te inne książki, ale to jest czasami coś, czego szukamy, tak? Bo wiemy, że to nam się spodobało, to, to też nam się spodoba i kolejna też nam się spodoba. I kiedy mamy czas na jakąś lekturę właśnie lekką, e, emocjonalną, o miłości, o stracie, o smutku, to sięgamy po to. To jest pewniak. O, to jest też moc właśnie tej serii. To są pewniaki. I myślę, że ktoś szuka właśnie czegoś lekkiego, ale no i do posmucenia się, i do pośmiania się. To zanim ostygnie kawa, zanim wystygnie kawa, przepraszam, to będzie coś idealnego właśnie dla takich osób. Będę czekał na wasze opowieści z kawiarni. Czy czytacie te książki w kawiarni, czy już mieliście z nimi styczność? Ja oceniłem chyba każdy tom mniej więcej cztery na pięć. Na Goodreads mam recenzję pierwszego tomu, właśnie te sprzed lat, i możecie sobie też ją poczytać i zobaczyć, jak bardzo, jakim dużym fanem byłem wtedy. I wciąż, wciąż polecam, rekomenduję. Tak. Jak szukacie czegoś, no prześwietla mi tutaj chyba, jak szukacie czegoś odprężającego, to to będzie w sam raz. Tyle ode mnie dzisiaj. Będą kolejne filmy. Pewnie dziś albo jutro będę nagrywał takie małe podsumowanie, więc czekajcie. I no i wkrótce będzie podsumowanie roku, czyli moje ulubione, ulubione, ulubiony czas, ulubione filmy do nagrywania. Będzie spoko, będzie fajnie. Zapraszam Was na Instagram talkincloud, tak jak zawsze. Tam znajdziecie więcej treści, opowieści o książkach i, i poleceń. Znajdziecie tam sporo, tak. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Czekam na Wasze przemyślenia. Raz jeszcze powtarzam, jesteście super, najlepsi. Pamiętajcie, że zawsze możecie zostawiać mi też sugestie co do kolejnych filmów i cóż, widzimy się już niebawem. Ściskam Was, do zobaczenia. Cześć.